Nie ma mój Jezusek łóżka i kołderki, nie ma śpioszków i pieluszek, więc go w żłobku położyłam, siankiem brzuszek mu przykryłam. W gospodzie miejsca nie było, a noc ciemna, głucha, chłodna. Chleba, mleka nie starczyło. Martwię się, że jesteś głodna. Zimno, nawet nie poczułam. Ciemno, zobacz, gwiazda świeci. Och, muzyka rozmuszała. Słyszysz, gdzieś śpiewają dzieci. Mikołaj, Mikołaj zabrał. Pójdźmy wszyscy do stajenki, do Jezusa i Panienki. Powitajmy maleńkiego i Maryję, Matkę Jego. Powitajmy maleńkiego i Maryję, Matkę Jego. Chyba coraz bliżej, anioł prawdę we śnie mówił. Żeby tylko znaleźć drogę, żeby tylko się nie zgubić. Anioł mówił, że to w sopie, że na sianie zwykłym żłobie, że małemu bardzo zimno, lecz nie ma nic na
Oj, maluśki, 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 kieby rękawicka, albo litys jakoby, jakoby, kawałeczek smyczka.
Moje dzieciąteczko, li, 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 laj, śliczne paniąteczko. Był pastuszek bosy, na fujarce grał, pasał w górach owce i w szałasie spał. Nagle aniołowie z nieba w bieli przyfrunęli, obudzili go, gdy spał, gdy spał. Obudzili go, gdy spał, gdy spał. Dziś do Betlejem trzeba nocą iść, bo narodzenia czas wypełnić dziś. Tam, gdzie stajenka razem z bydlątkami leży dzieciąteczko i na sianku śpi. Świat na to czekał wiele już lat i narodzenia dziś wita czas. Wielki pastuszku, jasną drogą niebo płonie, na niebie pierwszej gwiazdy blask. Na niebie pierwszej gwiazdy blask.
Zaniesiemy ciepłe mleko, z wełny danie mu ubranie. Chodźcie sypcie, gwiazda blednie, trzeba zdążyć ze świtaniem. Mężczyzna lubi mleko, chyba woli chyba kasę.
Z wełny zrobię mu sweterek, potem czapkę długi stanik. A jak leci mówi sztukę, myśmy razem kiedyś mieli. Jest stajenka jaka mała, jest i Chłopczyk leży, Maria przy nim w bieli cała, Józef idź spokoju. Patrzcie wszyscy, gwiazda świeci cała, sowa w blasku biała. Sarna, zając, pies, wiewiórka, dziecku w żłobie się kłaniają.